Doskonałe sery nie lubią mleka od krów żywionych kiszonką, dlatego podstawową paszą jest bardzo dobre siano z traw i lucerny. Pomysł z Normandii pokazuje, jak tę jakość zapewnić. O sprytnym ładowaczu pozwalającym przemieścić siano na stół paszowy pisaliśmy w majowym numerze Top Agrar Polska w dodatku Top Bydło. Tytuł tego artykułu to Mleko tylko z super siana. Ładowacz czołowy został zamontowany pod dachem obory i służy do załadunku i później do zadawania siana na stół paszowy. W gospodarstwie prowadzonym przez ojca z synem Patricka i Marka Avenel siano jest główną paszą dla krów, a wiąże się to z tym, że jest ono przeznaczone do żywienia krów, od których mleko idzie do produkcji bardzo dobrej jakości francuskich serów. Idea suszarni siana polega na tym, że jest ono zbierane z pól podsuszone i wymaga dosuszenia w oborze. W oborze skonstruowano specjalną suszarnię, która składa się z ażurowego drewnianego rusztu i kanału nawiewowego, do którego doprowadzone jest powietrze z przestrzeni pomiędzy dachem a sufitem budynku. Podsuszone siano jest załadowywane codziennie na stół paszowy sprytnym ładowaczem teleskopowym, który rolnicy z Normandii podpatrzyli w alpejskich oborach.
Czasami myślę, że spend days in